Witajcie w takim, mam nadzieję, szybkim odcinku. Tym razem nie zajmiemy się żadnymi sidequestami ani niczym.
Szacunek Nordów najłatwiej zyskamy ciężką pracą.
Tylko po prostu odwiedzamy nowe miejsce. Jest to Wichrowy Tron. Chciałem to robić, ponieważ jest to główna siedziba gromowładnych, do których też chcę dołączyć. Ja nie szanuję cesarskich i bardzo nie lubię, wiecie, więc chętnie bym tu dołączył. Tylko w samotki mnie już nie będą lubić. Chciałem się dowiedzieć, o co... A może Ulfric ma właśnie głos?
Zjawiasz się tu bez zaproszenia, jesz naszą strawę, zanieczyszczasz nasze miasto swym smrodem i nie chcesz pomóc gromowładnym.
Ale my nie stoimy za żadną ze stron, bo to nie nasza wojna.
Hej, może szaroskórzy nie pomagają w wojnie, bo są cesarskimi szpiegami?
Ale wypierdolicie.
Cesarscy szpiedzy?
Mam na imię Nils.
Chyba nie mówisz poważnie.
Chuj mnie obchodzi jak masz.
Jestem kucharzem w gospodzie pod Knotem.
Może wpadniemy do ciebie dziś w nocy, mały szpiegu. Wiemy, jak dowiedzieć się, czym naprawdę jesteś.
Ech. Nienawidzisz mrocznych elfów? Przychodzisz, by nas karcić i kazać się wynosić.
Nie, lubię.
W takim razie jesteś w złym mieście. Wichrowy Tron to siedlisko uprzedzeń i umysł. Nic nowego. Większości Nordów mieszkających w... Lubi upijać się i łazić po szarej dzielnicy we wczesnych godzinach porannych, obrażając nas. Doprawdy czarujący typ. W porządku.
Okej. Tu się leci do głównej siedziby Ulfrika, tak? Swoją drogą muszą to być bardzo stare ruiny.
Podarujesz monetę biednej staruszce, miłościwy panie?
Aha.
Mamy jakieś niecne zamiary, co? Nauczę cię, ale to będzie kosztować.
Okej, ja się chętnie nauczę, bo tego sam nie wyskiluję. Dziękuję ci.
Mamy jakieś niecne zamiary, co? Mamy jakieś niecne zamiary, co? Nauczę cię, ale to będzie kosztować.
Dobra, super. No przecież umiem.
Dasz mi monetę? Talos nagradza szczodrych.
Tak, dam ci, tylko już, bo mnie się bugujesz.
Mam nadzieję, że... O, dziękuję. Niech bogowie mają cię w opiece. Bogowie przychylnie patrzą na miłosierne dusze.
Oh yeah. Pałac Królów. Główna siedziba Ulfrika Gromowładnego. Dowiedz.
Balgruuf nie chce się jasno zadeklarować.
Jest prawdziwym Nordem. Jeszcze przejrzy na oczy.
Gromowładni zwyciężają w całej krainie.
Nie byłbym tego taki pewien. Udało nam się złapać paru gońców z samotni. Wygląda na to, że cesarscy chcą ruszyć na Białą Grań.
Co według ciebie miałbym zrobić?
Jeżeli nie jest z nami, jest przeciwko nam.
On o tym wie. Wszyscy o tym wiedzą.
Ale szaleję.
Jak długo zamierzasz czekać?
Twierdzisz, że powinienem dać Balgruufowi bardziej dosadny znak.
Byłbyś dobrym tym metalowcem.
Jeśli poderżnięcie gardła można uznać za wiadomość.
Zajęcie miasta i pozbycie jego imienia hańbą byłoby bardziej dosadnym przykładem, nie uważasz?
Podesznie ci gardła!
To ja. Możemy już zaczynać tę wojnę?
Przeklęci bezbożni cesarscy.
Niedługo.
Nadal uważam, że trzeba ich było załatwić jak
Niech cię Talos prowadzi.
Dobra, przestań pierdolić, muszę z tobą pogadać.
Tylko głupcy i odważni. Czy ja cię przypadkiem nie znam?
No znasz, razem spierdalaliśmy.
Ach, tak. Chcieli cię skrócić o głowę, jeśli się nie mylę.
A, no, Ralph.
Ralof żyje? Mam nadzieję, że to prawda. Nie wrócił jeszcze, więc muszę zaczekać na jego... Zawsze szukam zdolnych do bitki. Mało kto może... Wygląda na to, że w dzisiejszym... Dopóki twoja przestępcza przeszłość pozostaje przeszłością i póki będziesz dla mnie walczyć z honorem i uczciwością, tak długo twoja osoba będzie mile widziana w naszych szeregach.
Czekamy tylko na ci... Helgen, tak? Ulfric, ale najpierw powiedz mi jedną rzecz.
Okej.
Czemu cudzoziemiec pragnie walczyć za Skyrim?
A czy to jest moje dom?
Powiedzmy, że ci wierzę. Ale czy jesteś w stanie poświęcić życie za swój dom?
Nie.
Uważaj na siebie.
Wszystko zależy od białej grani.
Pierdolę, bo jeśli będę się na...
Jeżeli zajmiemy miasto bez rozlewu krwi, to tym lepiej. Ale jeżeli...
A, pierdolę to kurwa, ja muszę się za kimś opowiadać. Ja tam jak trzeba, to nakurwiam cesarskie, jak nie trzeba, to ich nie na... O, co to? No, 420, 405. Ale idealnie wycięta ściana. Swoją drogą piękne... No nie, nie piękne.
To prawda, co wszyscy mówią? Aventus Aretino odprawia czarny sakrament? Próbuje przywołać mroczne bractwo?
Ach, Grimwarze, zawsze gadasz Nie, nie.
Mroczne bractwo istnieje naprawdę. A jeśli ktoś próbuje je przywołać, to już go kocham. Ej, dobra, wiecie co? Jednak ten odcinek będzie trochę dłuższy. Muszę znaleźć tego skurwala. Bo, wiecie, w Oblivionie byłem mistrzem Mrocznego Bractwa i tutaj też chętnie będę mistrzem Mrocznego Władca. Mua. A znajdźmy tego Arentusa jakoś tam.
Oto gospoda pod knotem. Wspólna sala jest na piętrze, a na parterze pokoje do wynajęcia.
Co noc chodzę po szarej dzielnicy i
Miłego pobytu. Tylko niczego nie połam.
co o nich myślę.
Jaka
Jak Elda może nienawidzić mrocznych elfów? Nie ja ci to mówiłam. Ale jeśli chcesz porządnego napitku, idź do klubu w szarej dzielnicy.
Ty, stara, bo nam sufit znikł.
Czy wiesz, że świeca w tym świeczniku nie zgasła od ponad 100 lat?
Powinniśmy wykopać dół, wrzucić do niego wszystkie mroczne elfy i Argonian i pozwolić im porozrywać się na strzępy.
Wow. Chyba coś mi się wolno wczytuje, no nie? What the fuck?
Jestem marynarzem wiatru północy. Na razie stoimy na kotwicy w wichrowym tronie.
Bo co ty piszesz?
Wciąż nie mogę uwierzyć, że Izabeli nie ma już z nami.
Jeśli szukasz najemnika, właśnie udało ci się go
Była taką pomocną, młodą dziewczyną.
O, masz głos jak brat Wilkesy.
znaleźć. Nie ma silniejszego ramienia do wynajęcia w całym Skyrim.
Dobra, fuck. Jak go znajdę, to odpalę. Hahaha, I'm so fucking proud of myself. Mamy to, a to trzeba się tu włamać. Grzecznie. Po dobroci. Świetnie.
Słodka matko, słodka matko, ześlij mi swoje dziecię, gdyż grzechy niewiernych muszą zostać zmazane krwią i strachem.
Oho, mroczne bractwo.
Słodka matko, słodka matko, ześlij mi swoje dziecię, gdyż grzechy niewiernych muszą zostać zmazane krwią i strachem. Tak, strasznie zmęczony. W końcu! Odpowiedź na moje modlitwy! Zadziałało! Raz po raz odprawiałem czarny sakrament z ciałem i tymi rzeczami. No i jesteś! Zabójca z Mrocznego Bractwa! Nie musisz nic mówić. Nie ma takiej potrzeby. Jesteś tu. Moja matka, ona umarła. Teraz jestem całkiem... Dyrektorka to zła, okrutna kobieta. Nazywają ją dobroduszną Grelot. Ale... Więc uciekłem i wróciłem do domu, a potem odprawiłem czarny sakrament i zjawiasz się ty! I możesz zabić dobroduszną Grelot! Śpiesz się, szczerze mówiąc, czuję się tu samotny. Chociaż nienawidziłem być w sierocińcu, to tęsknię za moimi przyjaciółmi.
Okay, so I must be the fucking dickhead and kill so woman. Kurwa, ale młody jest niezły. Skąd w ogóle się dowiedział o czarnym sakramencie? Lol. Zabij dobroduszną Grelot. Where are these womans? This woman... O kurwa. Ja mam daleko spierdolił. To jest pęknina, okej, ale tu będzie wóz i tak przejdziemy do pękniny. Ale przechuj! Jak on tam przyjechał? Koleś jest moim idolem. Kurwa. To ja jak byłem młodszy, to prawda, uciekłem z domu, ale tylko kilka kawałków, bo pobiegłem nago. A, dobra, nie słyszeliście tego.
Ach, to piękne dawne czasy, kiedy chłopak, kiedy byłem taki młody i piękny i w ogóle. Okej, napiliśmy się. Teraz, where is fucking dorożkarz? A czekajcie, bo grać mi jedną ręką niewygodnie, a... Chodź, dorożkarzu. Cześć, mój patataju. Mój nie mój, ale jadę z tobą.
Potrzebujesz transportu? Dokąd chcesz jechać?
Do pękniny, mój drogi przyjacielu.
Właź na wóz i spadamy.
To jest dobra skmina. 20 sztuk złota za przyjechanie?
Jeśli nie znasz pękniny, zajrzyj do miodosytni Czarnych Róż. Kilka kufli tamtej.
Dobra, pewnie zobacz. Tylko na razie muszę <laughs> zabić biedną kobietę, Boże. Nie, raczej bonusów do skrytobójstwa nie mam. O Jezus, ale chujowa pogoda.
Zaczekaj, zanim wpuszczę cię do pękniny, musisz za przywilej wejścia do miasta.
No co jest?
Czy to ważne? Dobrze, mów cicho. Chcesz, żeby wszyscy cię usłyszeli?
<laughs> Widzisz, szmata.
Wpuszczę cię, tylko daj mi otworzyć bramę. Brama jest otwarta.
Witaj w Pękninie.
Możesz wejść.
No, ja myślę. Gnoj, kasę ode mnie chcecie kraść? Kasę chcecie ode mnie kraść? Ode mnie jestem biela, kurwa, Dovahkiin, a co? Ale co dupie.
Znowu miałam spotkanie z gildią złodziei.
I?
Uważaj, Miol. Gildia Złodziei ma na karku Maven Czarną Różę. Na jedno skinienie jej dłoni mogą cię wtrącić do więzienia w Pękninie. Albo gorzej.
To dlatego tu jestem. Nie mogę ich ignorować, Erinie.
Głośno o tym rozmawiacie.
Wiem. Po prostu nie chcę twojego odejścia. Jesteś jedyną dobrą rzeczą, jaka przytrafiła się temu miastu od bardzo dawna.
Ty też nie jesteś stąd? Trudno nazwać to gildią. To szumowiny. Nawet mroczne bractwo. Jak myślisz?
Motłoch.
Bezpiecznej podróży.
Nie znam cię. Szukasz w pękninie kłopotów.
A co chcesz w pierdol?
Nie mów nic. Ostatnią rzeczą, jakiej potrzebują czarne róże, jest jakiś krzykacz. Próbuj. Czarne róże mają w kieszeni całą pękninę. Ja? Jestem młot. Pilnuję dla nich ulic. Jeśli potrzebujesz zmieszać kogoś z błotem, jestem do usług. Więc rozmawiamy tym samym językiem.
Hehe, uwielbiam retorykę.
Więc co chcesz wiedzieć?
Czy ja ci wyglądam na Zdobądź ich zaufanie, a znajdziesz ją. Cóż, jest Maven, która w zasadzie zarządza wszystkim. Ma również powiązania z Mrocznym Bractwem oraz... Pamiętaj, jeśli ona coś powie...
Okej.
Hej, ty! Chodź tutaj.
Naprawdę mam już dość twoich wymówek. Przy pożyczaniu pieniędzy słyszałam twoją obietnicę spłacenia długu w terminie i z podwójnymi odsetkami.
Nie mogę teraz rozmawiać. Wiem, że tak.
Nie chcę niczego od ciebie, więc zejdź mi z oczu.
Ale skąd miałem wiedzieć, że ładunek zostanie zrabowany?
Widzę, że fajne jazdy tutaj. Widzę, że miasto po prostu miód, cud i... Kurde, wygląda podobnie do... O, nevermind. Bo musimy tu kogoś zabić. Masakra.
Ci, którzy uchylają się od obowiązków, dostaną dodatkowe lanie. Czy wyraziłam się jasno?
Tak, Grelot.
I jeszcze jedno. Dość mówienia o adopcji. Nikt takich nic poni nie adoptuje. Nigdy. Nikt was nie potrzebuje. Nikt was nie chce. Dlatego tu jesteście, kochanieńcy. Dlatego będziecie tu, póki nie dorośniecie i nie wyrzucą was na pastwę okropnego świata.
Ja pierdolę.
Co wy na to?
Kochamy cię, Grelot. Dziękujemy za twą dobroć.
Jesteś jebnięta.
Tak lepiej. A teraz zmiatać. O pszczy mury, wy.
Jesteś jebnięta. Chętnie ją zabiję.
Naprawdę nie powinno cię tu być. Przykro mi, ale dzieci nie można teraz adoptować. Niestety tak. Nawet Grelot prowadzi sierociniec, bo jest stara, ma swoje przyzwyczajenia, ale przepraszam, powinnam już iść. Dzieci nie można adoptować, a to okrutne dawać im nadzieję.
No to dobrze, nienawidzi gości.
Poza tym Grelot nienawidzi gości.
Masz coś ciekawego do powiedzenia?
Czego chcesz? Nie masz tu czego szukać. Na co się gapisz, ty bezwartościowy śmieciu? Muszę znowu zacząć zamykać drzwi na klucz.
Masz rację.
To już wszystko, to muszę cię poprosić o zostawienie mnie samej.
To Grelot!
W imię Mrocznego Bractwa spoczywaj w pokoju.
Po ucieczce Aventusa Grelot stała się jeszcze wredniejsza niż kiedykolwiek. Naprawdę myślałem, że już kogoś zabiję. Chyba się myliłem. Nie mogę uwierzyć, że Grelot nie żyje. On naprawdę nie żyje.
Zabicie jednej osoby to często rozwiązanie wielu problemów.
Gdy Aventus uciekał i mówił to wszystko o zabiciu Grelot, nigdy nie
Pomyśl o możliwościach.
I co, powiesz mi coś?
myślałem, że mówi na serio.
Grelot już nie ma.
Ktoś ukatrupił Grelot. <laughs>
Grelot nie żyje! Aventusowi się udało!
To lataj, nic z sobą zrobić.
Hurra! Dobroduszna Grelot.
No i cześć i chwała.
I teraz co? Mam wrócić do Avetusa, tak? Osoby, która mnie wynajęła. What the fuck? Wynajął mnie 10, 13, 14-latek max? What the fuck? To wiem, nie jestem jeszcze mrocznym bractwem, ale i tak uwielbiam kolesi. Co prawda zazwyczaj Khajiitem <laughs> jestem asasynem, ale tym też mogę być. To jest zawsze bonusowy zysk, pamiętajcie. Teraz pewnie zamordowali tego młodego. Albo coś w tym stylu. Albo będzie tu czekało Mroczne Bractwo. I pytało, kto wziął kontrakt. Ech. No i co?
No i? Dobroduszna Grelod, czy ona... Aha! Wiedziałem, że możesz... Proszę, jak obiecałem. Powinno ci się udać sprzedać to za dobrą cenę. I dziękuję, dziękuję raz jeszcze.
Co mi dał? Nie wiem, co mi dałeś. Aha, pamiątka rodu Ardynu. I w któryś dzień magiczny w nocy przyjdzie do mnie ktoś z bractwa. Idę o zakład, ladies. No bo słuchajcie, wykonaliśmy to, co chcieliśmy. Gdy pojawi się Mroczne Bractwo, ja znów odpalę nagrywanie i będzie to początek kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Konie. Całymi dniami. Masz pojęcie, jak nudnymi zwierzętami są konie?
No to co? Do usłyszenia, mówił Bielak. Mam nadzieję, że się wam podobało. Bye bye'ka!